Cześć, ja nazywam się Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Dzisiaj trochę spóźnione podsumowanie, a to ze względu na to, że przez ostatnie 2 dni nie miałem w domu prądu. Jak pewnie śledziliście wiadomości, było w województwie łódzkim pewne zamieszanie pogodowe i niestety byłem odcięty i od internetu, i od prądu, i od zasięgu telefonów. Ale wracajmy do tematu. Zapraszam na podsumowanie tego tygodnia, bo troszeczkę się działo.
Boosteroid.
Zaczynamy od Boosteroid. Tutaj dwie nowości. Do usługi wskoczyła gra Overcooked 2 i Monster Hunter Stories 2. Z tych dwóch osobiście polecam Overcooked 2 spróbować, jeżeli nie mieliście okazji pograć z kimś na kanapie, to naprawdę bardzo, bardzo fajna gra. No i tutaj mała nowość, czyli Netflix. Już była wcześniej taka informacja, był przeciek na początku roku, ale teraz mamy grubszą informację, czyli Netflix dodaje streaming gier w przyszłym roku. Z ciekawej informacji, tutaj macie zaznaczone, więc będzie streaming gier. Zobaczymy jeszcze jakich, czy to będą gry ich, bo mają swoje marki seriali, więc mają podstawę do tego, żeby robić własne tytuły. Czy będą to gry firm trzecich. Natomiast najważniejsza informacja jest taka, że na ten moment firma nie planuje za to brać dodatkowych kosztów, więc każda osoba, która korzysta z Netflixa, będzie automatycznie miała dostęp do ich clouda gamingowego. No co tu dużo mówić, jest to pewnego rodzaju rewolucja i cloud w przyszłym roku zapowiada się wyjątkowo korzystnie, bo Netflix ma bardzo dużą bazę klientów już teraz, więc no, granie w chmurze dzięki temu może stać się bardzo popularne, a to jest tak naprawdę klucz do tego, żeby wszystkie inne usługi rosły i oferowały coraz wyższą jakość usług. Switch. Tutaj informacja uzupełniająca, bo ta informacja była już jakiś czas temu, natomiast umknęła nam i nigdy o niej nie wspominałem. Mianowicie testowane ostatnio A Plague Tale Innocence będzie miało drugą część, niedawno zapowiedzianą przez Asobo. No i tutaj te Plague Tale Requiem będzie dostępne na konsolę nowej generacji oraz w wersji na Nintendo Switcha w wersji cloudowej. Także fajna informacja, kolejna gra dołączy do clouda w przyszłym roku, do clouda Nintendowego, co oznacza, że platforma będzie się rozwijała. No dobrze, GeForce Now, także przechodzimy do poważnych graczy. GeForce Now dodał 13 nowych gier do swojej usługi, a to oznacza, że mają już w sumie 1000 gier, które można ogrywać przez ich usługę. Oczywiście możecie je ogrywać na urządzeniach, tutaj chwalą się na PC-tach, na Macach, na Chromebookach, na Shieldach i innych wszelkich Android devices, czyli tym, co mamy podłączone do telewizora, iPhony, iPady, także same Android TV obsługują ich aplikacje, więc ta ilość urządzeń jest właściwie nieskończona, no bo przecież jest też wsparcie dla PC-ów i przez przeglądarkę, i przez aplikację. Dodatkowo tutaj chwalą się wszystkimi osiągnięciami w trakcie tego czasu, bo to dodawanie gier regularne co czwartek wyszło im na zdrowie, choć oczywiście trzeba pamiętać o tym, że większość tych gier to jednak są gry, jakieś tam indyki, czy gry, które nie wymagają jakiegoś mocnego sprzętu do grania, ale jednak można je obsługiwać czy na tabletach, czy na telefonach, czy jak po prostu nie jesteśmy w domu i nie mamy dostępu do swojego stacjonarnego kompa, więc dalej jest to usługa, która zarówno działa świetnie autonomicznie, jak i uzupełniająco do naszej biblioteki gier. W ramach usługi już jest ponad 100 gier free to play, także fajnie. Oczywiście możecie też ograć największe hity Wiedźmin 3, Cyberpunk, Assassin's Creed, cała seria, Death Stranding, tutaj akurat potwierdzam, działa to fajnie. No i oczywiście jedyna usługa, która oferuje w tym momencie pełne wsparcie dla RTX-a, jeżeli macie ten abonament Priority czy Founders, zależy od tego, kiedy zaczęliście płacić. Także Cyberpunk z RTX-em, no, jest w moim materiale, to troszeczkę inna gra. Doszły 13 nowych gier w tym miesiącu, chyba same pomniejsze. Jedyne co jest ciekawe, że Warframe wszedł na nową platformę, czyli Digital Extremes, co oznacza, że będzie się na pewno GeForce Now otwierał już na więcej tych platform niż tylko GOG, Steam i Epic Games Store, więc fajnie. I tyle, jeśli chodzi o GeForce Now. Stadia. No, Stadia nie zwalnia tempa. Po ostatnim Developers Meeting, tym, o którym zrobiłem materiał, idą dalej. Już jest dostępny Street of Rage, cena 89 zł, więc jeżeli bardzo chcieliście grać, to można już kupić. Natomiast ja bym chyba poczekał, bo mam takie przeczucie, że to będzie gra, która nam wskoczy do Pro. Marvel Avengers też się pojawiło w sklepie i FIFA 2022. Co ciekawe, FIFA 2022 jest wersją next-genową, czyli dokładnie tą samą, którą dostanie PlayStation 5 i Xbox Series, natomiast nie tą, którą dostaną gracze PC-towi, co oznacza, że Stadia jest jedyną opcją, w której możemy zagrać w FIFA 2022 jakby nowogeneracyjną na PC-cie. Także no, myślę, że taki ciekawy smaczek. Dodatkowo seria promocji. Tutaj głównie Ubisoft, czyli właściwie tak jak zawsze, oni chyba głównie tutaj prowadzą w tych promocjach. Także Assassin's Creed na pełnej wyprzedaży, Dragon Quest się pojawił, Far Cry. Z ciekawszych propozycji tutaj widziałem, o właśnie, Marvel Avengers jest od razu na promocji. Outriders jest znowu na promocji, natomiast tutaj bym był ostrożny, bo cały czas przyciągany jest ten termin patchowania gry, mimo że to polska <laughs> gra i polski producent, to trochę niefajnie. Jeżeli nie mieliście w Pro, to Resident Evil też jest do ściągnięcia, Samurai Shodown, fajna gra, jeżeli ktoś lubi takie techniczne i bardzo wypracowane bijatyki. No i na samym końcu oczywiście Watch Dogsy też od Ubisoftu.
I kolejna nowość, mianowicie Steam Deck. Steam zapowiedział swoje urządzenie a la Switch. No, ciekawa konsola na pewno będzie z tego. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że całość będzie działała na SteamOSie, natomiast będzie otwartą platformą, czyli będzie możliwość emulacji, jak i odpalenia Windowsa, a to oznacza, że będzie możliwość swobodna odpalenia wszystkich usług streamingowych. Zresztą pierwsze opinie są takie, że nie wszystkie gry AAA będą działały na tym płynnie, więc spodziewałbym się, że będzie to jakaś furtka albo wejście do świata clouda przez Steama. Nie wiem, czy kojarzycie, przed ostatnim eventem Xboxowym były takie plotki, że Microsoft chce połączyć jakby się ze Steamem i jakieś tam robić kombinacje biznesowe, więc możliwe, że to właśnie będzie ta kombinacja, czyli po prostu Steam Deck będzie miał dostęp do xClouda albo będzie miał jego pełne wsparcie. Ceny od 1900 zł do 3100 zł, zależnie od tego, jakie tam mamy dodatki i przede wszystkim jaka jest pojemność dysku i jaki to jest rodzaj dysku. No i tutaj jeszcze jedna ciekawostka, będzie stacja dokująca, czyli całość możecie podłączyć do peceta i jak tutaj pewnie widzicie, w stacji dokującej jest port LAN. To oznacza też, że będzie bezproblemowy dostęp do sieci z niskim opóźnieniem, więc te wszystkie wsparcie dla usług chmurowych będzie jak najbardziej mile widziane. Fajna informacja, wyczekuję sprzętu, na pewno będę obserwował i dawał znać. xCloud. Wszystkie gry z poprzedniego tygodnia, które tutaj widzicie, już są dostępne od 15, więc można już testować Medium i zobaczyć, jak działa nam pierwsza nowogeneracyjna gra w Xboxie, a także mamy podsumowanie, co będzie w kolejnym tygodniu. Tutaj z wiadomości cloudowych tak naprawdę tylko ta jedna gra, czyli Cris Tales od 20 będzie dostępna w cloudzie na konsolach i na PC-tach. Pozostałe informacje to już gry, które są zoptymalizowane i na nową generację i co ciekawe, tutaj duży plus też na poprzednią, czyli Xbox One X Enhanced. Fajna informacja, że ta generacja ma się jeszcze dobrze i myślę, że przez jakiś dłuższy czas dobrze będzie się miała. Tyle. I to wszystko na ten tydzień. Sorry za spóźnienie z materiałem, no ale niestety siła wyższa, dosłownie. Więc oczywiście standardowym czasem będzie piątek i nie zmieniamy tego terminu, jeśli chodzi o wypuszczenie tych podsumowań. Niestety nie miałem Wam jak dać znać, musiałbym publikować specjalnie film z tą informacją. Te krótkie notki, które można wrzucać na YouTube, można wrzucać dopiero od 1000 subskrybentów, więc jeszcze trochę czasu. Zobaczymy, może odpalę jakąś stronę na Facebooku i tam będę dzielił się takimi informacjami w przypadku jakiejś awarii albo rzeczami nietypowymi, ale to spokojnie, bo przede wszystkim chodzi o to, żeby trzymać jednak jakość tych filmów i nie poddawać się. Przed nami ciekawe materiały, to tak jeszcze zrobię drogą wstępu. Pojawi się porównanie chmury i aktualnej generacji konsol. Zobaczymy, czy xCloud jest konkurencyjny w stosunku do Xboxa Series S. Także wypatrujcie materiałów. Dzięki i miłego weekendu. Cześć.